Nie wiem, co tu się stało, ale mamy tu wannę pociętą na dwie części. Normalnie przecięta tu jest. Nie wiem, ktoś sobie chciał z wanny zbudować czołg. No nie wiem. No tutaj są jeszcze boki. Także jest kawał złomu. Już zadzwoniłem po Sylwana. I zaraz przyjedzie. No takiego czegoś się nie spodziewałem tu. Okej, w całości wanna, ale taka pocięta? Patrzcie tu. Normalnie cięcie było. Taka gruba. Piękna sprawa. Siemanko, dzisiaj z Sylwanem spróbujemy wytargać potwory z dna rzeki. Szczególnie tą miednicę, wannę, balię, czy co to jest. Przekonamy się zresztą. No i może tą beczkę wielką. Także bądźcie z nami. Siemanko.
Siemanderko, zobaczcie, co pozyskaliśmy. Piękna wanna żeliwna. Już mieliśmy ułatwione, bo wanna była pocięta. Zobaczcie. Jak ktoś bardzo pięknie to pociął.
Musieli mieć jakąś porządną kątówkę musieli mieć.
Tu było cięte, tu już odłupane. Porządne, ładnie ucięte.
Tu było nacięte tylko, widzisz?
No, podcięte i kurczę.
Kawałek.
Kawał, kawał wanny.
Chcesz się złożyć?
No złóż i zobaczymy.
No i tutaj burty jeszcze, ale nie wszystkie widzę są.
Taka malutka, no nie taka malutka.
No.
Nie, no normalnie taka jak w mieszkaniach.
A nie, wszystkie burty są. Tu jest jedna.
Tak.
Tu. No. Te dwie małe. Już później im się nie chciało ciąć na tako mało, to taką dużą zrobili.
Dwie małe i tu duże. No ale to kurczę, naprawdę to w całości to już się ciężar jest.
Dobry strzał. Śmietnikowy.
No nic, na dużej wadze będziemy mieli czas, to zważymy, ile ona waży, na dużej wadze.
No. No.
Teraz jedziemy na magnes, te potwory wyłowić.
Dokładnie. Bierzemy osprzęt i lecimy. Wodery, długi szpadel, dwa magnesy, kastra, lina i brecha.
Będę wchodził.
O, Sylwanderka. Dawno mnie nie było na magnesie.
No. Brakowało ci tego trochę chyba.
No.
<laughs> Dla odmiany. Trzeba wejść. Z łomem i z liną.
Niedziela, przedpołudnie. Rano bardzo padało u nas, był ulewny deszcz.
No, no.
No i teraz okienko znaleźliśmy i jesteśmy.
Wyjazd był pod znakiem zapytania.
I jesteśmy.
I jesteśmy. Namierzyłem, namierzyłem ten, tego potwora. Teraz tak, chciałbym go trochę jeszcze podwadzić brechą. Może poluzuję swoje szczęki. Ale to zobaczymy później. Próbuję łopatą wyjąć muł, który się znajduje w tej wannie, bo tutaj jej jeden brzeg jest blisko i środek też. A ile mułu siedzi w środku? Pewnie dużo. Przywiązywał linę do tej, do tego potwora. Tutaj ma taki otwór, na szczęście. Na szczęście ten potwór ma otwór. <laughs> O. Nie powinno się przerwać blacha. A, a lina? No to nie wiem.
Możesz przywiązać u góry, żebyś widział.
O. O. Mamy.
No właśnie.
Mamy to. Szczerze, czarno to widzę. Ta czwórka ruszyła. Odsunę się, żeby mnie nie szczeliło. Masakra. Urwało się gdzieś. Chyba u Sylwana. Urwała się u Sylwana lina. Powiem wam, że ruszyło. Ruszyło. Trochę ją podniosło do góry. To jest raczej... To jest raczej jakaś beczka. Może pralka. Tak mi się wydaje. No nic. Ja trochę tym jeszcze pokułem. Teraz w drugą stronę będzie Sylwan A co to jest tu? Jeszcze coś tu mam. A, to wychodzi. Wychodzi to. A obok. Obok było wiadro. Może to wiadro przygniatało w jakiś sposób. Dobrze, wiadro jest wyjęte. Tak nie było wcześniej tego wiadra. Gdzieś tu spod spodu się wydobyło. Dobra, Sylwan teraz w drugą stronę będzie ciągnął. Już ciągnie w sumie. Ruszył. Oczywiście jedzie do tyłu. Tak jest lepiej, podobno. No, z, z tyłu nie mamy haka. Urwała się lina, niestety. Trzecie podejście znowu w tą stronę. Potwór jakby trochę drgnął. W sumie teraz Sylwan tak w poprzek ciągnie. Wow. Wow. Ach, urwała się znowu chyba u Sylwana. W przerwie zobaczyłem tutaj na brzegu jakiś złom. Postaram się go wyrwać.
Może to przyspawane jest do tej bani.
Sanki, ale przywiązane pasem. No coś niesamowitego. Masakra. Widzicie? Pasem przywiązane sanki. Patrzcie, co w tej rurze było. W tym, to jest rura, to nie jest wanna. To jest jakaś ogromna rura. Wyjmuję muł z niej i wyjąłem kask. Ja nie wiem, pochłonęła jakiegoś robotnika tam chyba.
No tam już portki odpłynęły.
Portki odpłynęły już. Wytargałem te kawałek sanek, ale są przywiązane, spróbuję przeciąć. Próba chyba czwarta. Poszła lina. Na razie tutaj przez, yy, zaprzestajemy wydobycia. Musimy przyjechać z lepszą liną, bo ta się rwie. Nie nadaje się. Więc jeszcze idziemy wy, wytargać beczkę. Zabieramy łup w postaci sanek.
No, jestem trochę podłamany tym, że nie udało się wyjąć tego potwora.
Nie, no jak to złamane?
Ale nie ma szans.
No nieraz, nieraz jest tak, że nie ma odpowiedniego sprzętu. Za słaba lina.
No. Za słaba lina i... No i nie daliśmy rady.
Nie daliśmy. Co tam, łopatę ci dać? Czy...
A co to jest? A, kawałek puchy jakiejś zardzewiałej. No dobra, ale mamy tutaj potwora na pocieszenie, czyli jakąś beczkę taką. Teraz zobaczymy, jak to się za to zabrać. Na pewno jest dużo mułu w środku. No jasne.
No to się rusza już. Już, już jest dobrze, bo rusza.
Ja już jest dobrze, bo się ruszę. No to jakaś jest rozwalona beczka.
Beczka.
Eee, ja to bez łopaty wyciągnę.
Trochę podniosę. Ten muł już wyleciał.
Ach, jeszcze jest dużo mułu. Ja ją postawię na sztorc. To wywali się ten muł. Mam nadzieję. Nie ma dna nawet.
No. Ale to ja ci dam łopatę jedną.
Szkło.
Ma.
Nie, patrz, wywala się samo. Wypada. A, nie zapomnijmy o błotniku, przecież jest błotnik schowany jeszcze od ciągnika. Ha!
No ja zapomniałem o tym rzeczy.
Ja też. Skupiłem się na bestii. Dobra. Jest. Beczka wyjęta. Hu, hu.
Dobra, potwór wyjęty. W takim razie jeszcze czas jest na małe łowionko. Może coś jeszcze fajnego złowimy. Na przykład coś takiego. <laughs> To jest chyba aluminium, a w środku jest metal. I klamka, która też jest chyba aluminiowa. O, dobry. Dobre fanciki. Wracając jeszcze do tamtego potwora, którego nie udało się yy, niestety wytargać. Zmieniam zdanie, nie jest to żadna wanna, nie jest to żadna beczka. Jest to ogromna rura o średnicy, no, z pół metra, długości metr i jest zagięta. Takie ogromne kolanko. Siedzi w mule bardzo głęboko. Chociaż dookoła bardzo jest grząsko i noga mi się potrafiła wbić do samego uda. Proszę, fanciki.
No, pompka hamulcowa.
O.
Dwustopniowa.
A to jest aluminium chyba, nie?
Może być aluminium. No, klameczka też aluminiowa.
No.
Może być, ale tam w środku tłoczki są.
No. Ciężko to będzie oczy- oczyścić, no.
Tam tłoczki są stalowe.
Tutaj mamy jakiś kolejny artefakt, pewnie motoryzacyjny. Jakiś przegub. Któryś tam drut z kolei, nie nagrywałem wcześniej. Tutaj sobie wieszam, wieszam sobie je na gałęzi. Mam tu jakieś wiadro wypełnione śmieciami po brzegi, jakimiś foliami. A tu jest na szczęście niski brzeg. Ach. Może nie spadnie. Jest. Ja nie wiem, co to, co to się dzieje. Patrzcie, kolejny filtr oleju, to już enty z kolei. Prawie na każdym odcinku ostatnio znajduję. Żebym tak znajdował zamiast tych filtrów jakieś skrzyneczki ze złotem. To nie. O, paskudztwa. Stara bardzo puszka. Chyba po farbie. Magnes tutaj walczy z diabłami typu gwoździe. A ja na brzegu tutaj. O, przyda mi się ten gwóźdź. Coś takiego tutaj wyhaczyłem. Jakiś element chyba od motocykla. Ale czy ja to wyjmę? Muszę. Siedzi za, zasane, ale wyszło. Uuu. Umyjmy to trochę. No mega.
Muszę zawołać Sylwana, że tu są fajne łupy.
O, cylinder.
Cylinder! Leci do ciebie.
Cylinder złoty.
Tu jest kolejny zrzut yy, popiołu. Nałapiemy pewnie z dwa wiadra takich artefaktów. I takich artefaktów. A co ja tutaj mam? O cholera. Coś ciężkiego. Ale tym razem wychodzi. Och, chyba felga jakaś. O, koło. Od motocyklu. Ha, ale jaja. No nieźle. To mi trochę rekompensuje tamtego potwora. Super. A wiecie co? Ja tutaj widziałem oponę wcześniej. Być może, że to jest opona właśnie. O, siedzi. Siedzi w ziemi. Być może, że to jest opona. Od tego. O matko. A co to jest? Jeszcze jakaś blacha w tym jest. Masakra. Patrz tu.
O, no jest dobre, oczywiście.
Kolejne metale. O, mam. Mam rułę kolanko, ale miniaturowo w porównaniu do tamtej. My, Fanta, gruba ryba, tak tato?
O, ruła!
<laughs> Cały znak.
Porządna ruła. No.
O, i nie tylko. Tutaj też coś mamy jeszcze na magnesie. Ale mamy znak.
Co to chciał znak?
Ale oni chcieli stop, zakaz wjazdu chyba chcieli, nie? A to jest co? Przejście dla pieszych? Przystanek?
Uwaga, Sylwan.
Uwaga, Sylwan jedzie. <laughs>
Tak. No wielkie S jest.
Wielkie S. <laughs> <laughs> Bo par parking tylko dla Sylwana. Ła. Coś grubego znowu idzie. Jest. Jakieś folie. Ale mamy też piękny kątownik. Cieszę się z całego serca. <laughs> Uszy od wiadra. Biorę. Nie wiem, co tam jest, ale wychodzi. Okej, od beczki mamy. Obręcz od beczki. Okropny jeż. Próbujemy wyjąć tą oponę do kompletu. Z kołem. Siedzi bardzo mocno, ale uda się. Ale tam korzenie są chyba. Właśnie, wyjąłem coś takiego z brzegu.
Teleskop. Teleskop.
Teleskop. O, mam jeszcze beczkę taką.
To do wyjęcia się z daleka drogi.
Beczka pełna mułu. I tym razem wyczyszczona beczka już. Śmierdziało w środku okropnie. A tutaj opona od ciężarówki. Matko, dzisiaj tak ciężko idą rzeczy, że masakra po prostu. Ta opona też nie chce wyjść. A dlaczego? Bo była przybita prętem. O! Takim prętem była przybita. Teraz powinna już wyjść. Bez problemu. O!
To nie jest prąd.
To też jakiś...
To jest drążek kierowniczy.
O, masz.
I końcówki drążek.
No nie wierzę.
To jest yy, dużo samochodówki.
No. Nie, to jest coś niesamowitego. Wyszła opona. Ale nigdy chyba tak się nie umęczyłem. Z takim dziadostwem. Ale jest. Wychodź! O, o, masakra. Myję łom. Będziemy się zbierać, ale kucnąłem, żeby umyć łom, a tutaj wyskakuje garnek. Czerwony.
Dobra. Kończymy na dzisiaj jeżowe połowy. Potwora jednego troszeczkę zmęczyliśmy. Dostał parę ciosów, ale jeszcze siedzi w wodzie. Będziemy z nim walczyć w przyszłości. Tymczasem idziemy jeszcze po błotnik od ciągnika. Po drodze jeszcze parę gwoździ. Pakuję resztę złomików i lecimy do te czwórki.
Nie, to żarty.
Tak czy siak, troszeczkę tych, tego złomu wpadło. Jest.
To było?
Tutaj schowałem ten błotnik.
Ursus.
Ursus, nie?
Trzydziestka.
trzydzieści. Pasowałby do naszego. Musi być długa lina, mocna i mocne auto.
I mocna. O, nasze jest za słabe.
Ale i tak nie, nie dam sto procent, że się uda. Bo to naprawdę siedzi tam bardzo mocno. Ale próbowaliśmy. No i poza tym jest trochę fantów. No i to witamy na podsumowaniu. Yy, tutaj po prawej stronie beczka, ta wielka, udało się ją wyjąć. Beczka mniejsza, garnek, wiadro, kawałek sanek, yy, płozy, tutaj pręciki takie. No i zabraliśmy w końcu ten błotnik od Ursusa. Tutaj w wiadrze dużo rupieci. Tutaj takie rzeczy. Kolejne wiadro.
Błotnik, błotnik od trzydziestki.
No. Jest koło od motocykla. Jest opona i K K kask. No i znak drogowy
No i tu stwierdziliśmy, że rzeczywiście to jest znak Sylwana.
Sylwana. A skąd, skąd wiesz?
No bo popatrz. S.
S.
Jak Sylwan.
No. Ewidentnie. <laughs> Jak Sylwan. No. Także Sylwan sobie postawi ten znak tutaj przed bramą. No i nie będzie można wjechać.
Czyli co ja tylko będę mógł tu wjechać tu za, za bramę?
Tylko ty. Tylko Sylwany mogą tu wjechać.
Aha.
<laughs> No dobra, to dziękuję bardzo za, za uwagę. Trzymajcie się.
Wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się ciepło, bo dzisiaj było chłodno.
Tak jest. Pozdrawiamy. Hej.
I do przodu. Dolores! <laughs>
<laughs>
Dolores, jestem za piękny i młody, żeby za to płacić.
Offroad z Sylwanem.